Witam w Just Cook It, jestem Jarek. Przygotujemy dzisiaj kurczaka z sosem brzoskwiniowo-sumakowym, z pieczonymi warzywami, kaszą bulgur i migdałami. Zaczynamy od wstawienia wody na kaszę. Wlewamy 200 ml. Woda się zagotowała. Wsypujemy pół łyżeczki soli, kaszę. Włączamy piekarnik na 120 stopni. Jak kasza się zagotuje, przestawiamy kaszę do piekarnika na 20 minut. Cebulkę obieramy i kroimy w duże piórka. Przechodzimy do cukinii, odkrawamy końcówkę, przekrawamy na pół i następnie kroimy w pół plastry o grubości 1,5 cm. Rozgrzewamy suchą patelnię i podpiekamy migdały tak, aby się zarumieniły. Migdały ładnie nam się zarumieniły, przekładamy je na miseczkę. Rozgrzewamy olej na dwóch patelniach. Patelnie są już rozgrzane. Na pierwszą przekładamy cukinię. Doprawiamy pieprzem, solą. Na drugą patelnię przekładamy szalotkę i smażymy do momentu, aż warzywa się zarumienią. Szalotka nam się zarumieniła, przekładamy ją do miseczki. Cukinia już się zarumieniła, przekładamy ją do miseczki. Rozgrzewamy olej. Osuszamy kurczaka ręcznikiem papierowym. Doprawiamy solą i pieprzem. Patelnia jest rozgrzana, przekładamy kurczaka i smażymy po 3-4 minuty z każdej strony, tak aby się zarumienił. Kasza już doszła, wyjmujemy ją. Kurczaka możemy przykryć pokrywką, żeby się lekko poddusił. W tym czasie na odrobinie oleju podgrzewamy szalotkę i cukinię. Kurczak już jest złocisty, przekładamy go na talerz, aby odpoczął.
Warzywa nam się podgrzały, wyłączamy je, żeby się nie spaliły. Podgrzewamy sos w małym rondelku. Sos podgrzewamy tak, aby się nie zagotował, od czasu do czasu mieszając. Kaszę wykładamy na całą powierzchnię talerza. Na jednej połowie wykładamy warzywa. Na drugą połowę kaszy przekładamy kurczaka i polewamy sosem. Na koniec całość dekorujemy migdałami. I tak finalnie prezentuje się nasze danie.